Witam wszystkich ponownie. Wiosna już w naszych ogrodach, więc musi być ciasto z rabarbarem. Tym razem ucierane, maślane, pyszne, z dużą ilością kruszonki. Można zrobić je również z innymi owocami, truskawkami, malinami czy śliwkami. Ale ja właśnie kocham takie, z rabarbarem. Idealne do popołudniowej kawy, na niedzielę i nie tylko. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od wypłukania i obrania rabarbaru. Nie musicie dokładnie go obierać, ale chociaż z grubsza. Następnie drobniutko kroimy. U mnie wystarczy na plasterki, bo mam młody rabarbar. Jak są już większe łodygi, to jeszcze trzeba na pół każdy plasterek. Przerzucam je do miski. Do miski do rabarbaru dodaję dwie łyżki cukru i łyżkę mąki zwykłej pszennej. Mieszam wszystko dokładnie i odstawiam na bok na chwilę. Teraz zrobimy kruszonkę. Mam tu przygotowane sto gramów zimnego masła. Dodam sobie osiemdziesiąt gramów cukru i sto dwadzieścia gramów mąki. Teraz musimy wszystko rozetrzeć między palcami. Rozgniatamy w dłoniach, aż powstanie taka kruszonka. Wtedy jest gotowe. Wstawię sobie ją na razie do lodówki. Teraz utrzemy ciasto. Mam tutaj dwieście gramów miękkiego masła i sto gramów cukru. Będę ucierała przez około trzy minuty, żeby mi się ładnie roztarło. Masło z cukrem utarte. Będę teraz dodawać po jednym jajka. Dalej ucierając.
Masa będzie wyglądać jak zwarzona, ale po dodaniu mąki to się zmieni. Teraz do mąki, mam tutaj przygotowane dwieście gramów mąki pszennej, dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia, zamieszam odrobinę i dodam do masy. Dalej ucierając. Od razu możecie zauważyć, jak masa się zmieniła i już nie wygląda jak zwarzona. Ucieramy na gładką masę. Na koniec dodajemy jeszcze dwie łyżki jogurtu, u mnie grecki, ale może być naturalny. Zamieszamy i gotowe. Ciasto przekładamy na blaszkę o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia osiem centymetrów. To jest to mały prostokąt. Wyłożyłam sobie go papierem do pieczenia. Przekładam całą moją masę na blaszkę. Ciasto rozprowadzamy dokładnie po całej powierzchni, cieniutką jego warstwę. Na wierzch wykładamy pokrojony rabarbar. Starajcie się wyłożyć go bez soku, który puścił. Dokładnie na całą powierzchnię. Wierzch posypujemy obficie kruszonką. Całą. I wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, góra-dół. I będziemy piekli przez około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut. I gotowe. Musimy je teraz wystudzić.
Ciasto mi całkowicie już wystygło. Jeszcze sobie posypię odrobinę po wierzchu cukrem pudrem. Oczywiście nie musicie tego robić, ale ja lubię, jak jest na kruszonce troszkę białego puchu.
I gotowe. Można kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!